Dzień dobry Państwu, nazywam się Agnieszka Piotrowska-Kirschling, jestem studentką drugiego roku studiów stacjonarnych drugiego stopnia na kierunku chemia Wydziału Chemii Uniwersytetu Gdańskiego. W ramach swojej prezentacji chciałabym Państwu przybliżyć moje osiągnięcia pozanaukowe oraz działalność naukową. Od początku swoich studiów jestem starostą roku. Od 4 lat jestem aktywnym członkiem Polskiego Towarzystwa Chemicznego. W zeszłym roku byłam elektorem Gdańskiego Oddziału Towarzystwa Chemicznego w wyborze władz towarzystwa na kadencję 2019-2021. Również od 5 lat jestem czynnym członkiem Rady Samorządu Studentów swojego wydziału. Przez pierwsze 2 lata swojej kadencji pełniłam funkcję przewodniczącej. Jako samorząd co roku organizujemy piknik wydziałowy pod nazwą Chemiliada, który ma na celu zrzeszać studentów, doktorantów i pracowników wydziału. Jako członek samorządu studentów także jestem członkiem Rady Wydziału. W trakcie trwania swoich studiów byłam i jestem członkiem wielu komisji wydziałowych. W tym roku również jestem członkiem Parlamentu Studentów. Współorganizowałam 58. Zjazd Naukowy Polskiego Towarzystwa Chemicznego oraz organizowałam tegoroczne ogólnopolskie seminarium dla doktorantów i studentów na pograniczu chemii i biologii, które odbyło się w maju tego roku w Jastrzębiej Górze. Również reprezentowałam wydział podczas Dnia Otwartego naszego wydziału oraz podczas targów Akademia. Współorganizowałam kilkanaście szkoleń z zakresu systemu zarządzania jakością z gdańską firmą ISO QRS dla studentów i doktorantów swojego wydziału. Od kwietnia tego roku prowadzę kolportaż czasopisma naukowego Wiadomości Chemiczne wydawane przez Polskie Towarzystwo Chemiczne. W zeszłym roku w ramach projektu unijnego stażu naukowego Power odbyłam staż 4-tygodniowy w firmie Ziaja w laboratorium fizykochemicznym. W trakcie trwania studiów ukończyłam wiele seminariów naukowych, warsztatów i szkoleń oraz kilka szkoleń z zakresu systemu zarządzania jakością. W ramach swojej tematyki badawczej zajmuję się badaniem zależności między strukturą nowych związków kompleksowych a ich właściwościami fizykochemicznymi i biologicznymi, między innymi przeciwutleniającymi, przeciwbakteryjnymi czy przeciwgrzybiczymi. Koncepcja takich badań jest społeczną odpowiedzialnością nauki, ponieważ potencjalnie związki te mogłyby znaleźć zastosowanie w przyszłości w medycynie. Na obecnym etapie swojej edukacji rozpoczęłam już badania do pracy doktorskiej, w której poszukuję nowych związków kompleksowych o właściwościach przeciwnowotworowych. Obecne otrzymane wyniki badań są obiecujące.
W ramach działalności naukowej współpracuję również z innymi ośrodkami naukowymi: Wydziałem Biologii Uniwersytetu Gdańskiego, Gdańskim Uniwersytetem Medycznym oraz Instytutem Chemii Uniwersytetu Jana Kochanowskiego w Kielcach. Zaprezentowałam 8 posterów na konferencjach krajowych, 2 postery na konferencjach międzynarodowych, 5 komunikatów ustnych na konferencjach naukowych. Jestem współautorem w książkach o charakterze przeglądowym z listy B Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego. 6 z nich jestem głównym pomysłodawcą i pierwszym autorem. Jestem współautorem 6 publikacji z listy filadelfijskiej. 2 z nich jestem pierwszym autorem. Druga przedstawiona przeźroczu praca stanowi moją pracę magisterską. Jestem również drugim autorem 3 publikacji z listy filadelfijskiej. Przedstawiona jedna z prac na przeźroczu, przyjęta do druku w zeszłym miesiącu, kilka dni temu została już opublikowana. Podsumowując, jestem współautorem 13 prac naukowych, 6 publikacji z listy filadelfijskiej, 7 rozdziałów w książkach. Mój sumaryczny impact factor jest bliski 18. Jako student posiadam już indeks Hirscha równy 1. Za swoje osiągnięcia naukowe oraz działalność pozanaukową otrzymałam dwukrotnie stypendium ministra nauki i szkolnictwa wyższego, trzykrotnie stypendium rektora, dwukrotnie nagrodę rektora pierwszego i trzeciego stopnia Gminy Puck. Dziękuję za uwagę.
Szanowni Państwo, tradycji musi stać się zadość, a zatem czy są jakieś pytania do naszej kandydatki z Uniwersytetu Gdańskiego? Jest. Pierwsze pytanie od Mariusza Jakubowskiego. Czy ktoś z Państwa od razu chciałby też zgłosić wolę zadania pytania? Pan profesor Wittbrod.
Powiedz proszę, bo widziałem, że łączysz trochę związki kompleksowe i zarządzanie jakością. Powiedz, jakie to jest połączenie albo jaki to może mieć wpływ na twoją przyszłość, czy pracę i plany?
Znaczy się, szkolenia z zakresu zarządzania jakością są dla mnie taką bardziej pasją, trochę skocznią od typowej pracy w laboratorium. Na chwilę obecną w ramach swojej pracy laboratoryjnej nie stosujemy norm żadnych z zakresu systemów zarządzania jakością. Dziękuję.
Bardzo proszę, panie profesorze.
Jak na studentkę to ma pani całkiem pokaźny już ten dorobek. Moje pytanie jest takie, jak wygląda forma współpracy z promotorem, bo ja rozumiem, że pani ma już potencjalnego promotora doktoratu. To jest jedna rzecz, a druga rzecz, rola, bo pani działa też w różnych radach, która się zajmuje programami studiów i w ogóle studiami. Jaki wy macie wpływ na program, który jest realizowany na Wydziale na Uniwersytecie Gdańskim?
Dziękuję za pytanie. W ramach pierwszego pytania chciałam powiedzieć, że już prawie 5 lat współpracuję z Katedrą Chemii Ogólnej i Nieorganicznej swojego wydziału. Trafiłam na szczęście pod opiekę pani profesor Dagmary Jacewicz, która angażuje mnie w wiele projektów badawczych i umożliwiła mi rozwój naukowy poprzez udział w wielu konferencjach czy wykonywanie różnych badań z różnej tematyki jednocześnie, dzięki czemu też powstały te rozdziały w książkach i publikacje. Jeżeli chodzi o członkostwo w wydziałowych komisjach, wszystkie aspekty poruszane podczas tej komisji wymagają też opinii przedstawiciela studentów, czyli między innymi wtedy mojej, jeżeli w tej komisji w składzie jestem. I jeżeli mamy jakieś uwagi, to pozostali członkowie tej komisji zazwyczaj starają się przedyskutować z nami wszystkie za i przeciw odnośnie danej postawy myśli, która ma być wprowadzona.
Tak jest wszędzie, ale pytanie, czy wy żeście mieli jakiś wpływ na coś?
Znaczy się na pewno wprowadzono u nas, bo prowadzimy różne kierunki studiów pierwszego stopnia i dzięki też studentom wprowadziliśmy kręgosłup przedmiotów, który na pierwszym semestrze dla każdego kierunku jest taki sam, a dopiero od drugiego semestru zaczynają się przedmioty specjalizacyjne.
Ja również chcę wyrazić podziw co do Pani dorobku naukowego, ale chciałam o wątek osobisty w Pani życiu zapytać, ponieważ jest Pani profesjonalną pianistką i gitarzystką, tak? Wynika z opisu. Czy może Pani coś powiedzieć na ten temat?
Kilkanaście lat temu ukończyłam szkołę muzyczną. Przed też zajmowałam się amatorsko grą na gitarze. Uczestnictwo w szkole muzycznej umożliwiło mi zdobycie nowych doświadczeń, radzenia sobie właśnie ze stresem podczas różnych występów, egzaminów i w wolnym czasie staram się nadal powracać do tej gry na gitarze i na pianinie.
Dziękuję, bardzo dziękuję. Przepraszam, nie mamy już dłużej czasu. Zapraszam.